Cześć, witam Was z kolejnego odcinka z mojego kanału. Dzisiaj jest niedziela i ponownie postanowiłem wybrać się na grzyby, ponieważ wczorajsze grzybobranie się bardzo udało. Zebrałem cały koszyk, głównie bardzo młodziutkich podgrzybków, takie kulki, jak wy żeście to widzieli wczoraj. One poszły na marynowanie, ponieważ były takie malutkie, to idealne, bo tata miał strasznie dużo pracy, trochę mu pomagałem. Teraz jestem na swoim miejscu. Spotkałem ludzi, którzy mówili, że tutaj byli i nic nie było, ale ja postanowiłem pójść tutaj, na swoje miejsce i znalazłem dwa prawdziweczki i jednego podgrzybka. Już wam je pokażę. Tutaj jest podgrzybeczek. Bardzo młodziutki. Wczoraj to takich jeden na drugim był, ale to była inna miejscówka. Tutaj jest bardziej prawdziwkowa, ale też się, jak widać, podgrzybek trafił. Jest pierwszy. No jak się takich więcej uzbiera, to pewnie też na marynowanie pójdą. Ale my na razie idziemy do prawdziweczków, słuchajcie, do prawdziweczków, tak? Właśnie do tych grzybów. Tutaj jest pierwszy, tu jest drugi. One na pewno pójdą na suszenie. Już dużo mamy w tym roku prawdziwków, mamy suszarkę, się szybko suszą. Tu wyciągamy pierwszego. O! Wyszedł, ale ładnie. O! Nawet tam korzeń został. Źle się wykręcił, ale przynajmniej widać, że jest zdrowiutki. Nie jest niestety młodziutki, ale takie są właśnie dobre na suszenie, a jeszcze nie są też za stare. O, tutaj jest pod wrzosem taki kolejny, taki bardzo schowany. Trudno je tak zobaczyć. Wykręcamy. O, wyszedł. Przykryjemy. No to niby tylko dwa prawdziwki, ale jak one mają taką, słuchajcie, wielkość, to na suszenie będzie ich dosyć dużo. Ten boję się, że może być robaczywy, bo ma trochę miękką nogę. Zobaczymy, jak to się uda. Ja będę szukał dalej. Na razie też widzę, słuchajcie, że ludzie są i zbierają te grzyby, no ale cóż, jak jest sezon, to tak jest. Jeszcze jak się zbierało, słuchajcie, w lato, to wiecie, to tych ludzi nie ma tyle. A teraz to już jednak jest, no, trochę gorzej. A tu wydaje mi się, słuchajcie, jest ten duży prawdziwek. Tutaj jakiś taki dopiero wyrastający młodziusi prawdziwek, łebek mu musiałem oderwać, tak śmiesznie się przykleił do tego dużego prawdziwka. Fajnie to wygląda. Ja szukam dalej. Na razie będę się żegnał. I do zobaczenia. Cześć.